Putin fuck you. Adolf namalował na, na budynku gospodarczym. Putin fuck you i fuck you. Namalowana ręka. Fuck you. Jak wam się podoba? A Putin odlatuje do ciepłych krajów albo na tamten świat. Putin kaput. Widzicie ten napis? U góry. Putin kaput. I tu ręka namalowana. Fuck you. Wal się, Putin. Daj spokój Ukrainie. Wydupiej na tamten świat. Tam twoje miejsce. To nara. Okej.